Osoby reprezentujące środowiska, wojsko, wszyscy zebrani. Drodzy Państwo, mieszkańcy Ostrowi, przed chwilą czekaliśmy na sygnał. Przez chwilę. Na taki właśnie sygnał 75 lat temu czekali ci, którzy dźwigali w konspiracji na własnych barkach, na własnych sumieniach sprawę polską, konkretnie polskiego państwa podziemnego. Jedynego państwa w Europie podczas II wojny światowej, które było tak dobrze zorganizowane, mimo tak skrajnie trudnych warunków okupacji. Mimo eksterminacji udało się przez cały okres wojny utrzymać struktury podziemnego państwa polskiego, zarówno w sferze wojskowej, jak i w sferze cywilnej. I kiedy zbliżał się front wschodni, kiedy wszystko wskazywało na to, że ofensywa będzie szła, podziemne państwo polskie, które było przecież tym samym państwem, co druga Rzeczpospolita, tylko w warunkach wojennych. To samo środowisko, ci sami urzędnicy, wojskowi, przedstawiciele różnych środowisk musieli podjąć decyzję, czy chcą tak spokojnie powitać Armię Czerwoną, czy też wystąpić w roli gospodarzy. To wiemy dzisiaj, że była bardzo ciężka decyzja. Ale pamiętajmy, w głowach, w myślach, w emocjach była pamięć o 20 roku, była pamięć o wymordowaniu Przedstawicieli polskich elit w Katyniu i była wiedza o tym, co robi Armia Czerwona i NKWD na terenach już, w cudzysłowie mówiąc, wyzwolonych.